Dobrze, kochani. Poniedziałek, nowy dzień, nowe możliwości. Zaczniemy od wizyty. Wiecie, ta sprawa dalej pobicia mojego dziecka się ciągnie. Zaczniemy od wizyty u Tomeczka. Będziemy wszystko po kolei wyjaśniać. Także no, najpierw trzeba porozmawiać z agresorem telefonicznym. I zaraz tam zobaczymy, co się wydarzy. Porozmawiamy. Możemy rozmawiać po męsku, po żeńsku, nie ma żadnego znaczenia. Po prostu wyjaśnimy sytuację. Jadę. Jadę do miejsca, gdzie mogę znać po prostu, gdzie może przebywać w tej chwili. Także sprawdzę to. Dobra, dojechałem do tego miejsca. No niestety wygląda na to, że Tomeczek postawił piękny płot tutaj w starym Fordonie. Ale niestety nie ma tutaj ekipy. Tomeczku, piękny płot, no ale jeszcze przyjedziesz na jedną wycenę, żebyśmy mogli pogadać, także na pewno się złapiemy i wyjaśnimy. No ale płot położyłeś piękny, no. Tak, przyznaję ci to, no dobra. Szukamy cię dalej, no bo musimy się złapać, mamy do wyjaśnienia ten telefon, który tam krzyczeliście, także wyjaśnimy go na pewno, nie? <clears throat> No dobra, nie ma go, poczekałem chwilę tutaj. Ktoś chodzi, mówi, że był, ale pojechał przed moim przyjazdem. Ja już tu przyjechałem drugi raz. Nic mi nie pozostało. Wykonam telefon, zobaczę, czy się uda nam spotkać, bo nie ma sensu, żebym ja tutaj czekał na niego. Wiem, że tutaj ma bazę jeszcze na dodatek, czyli on tutaj musi typowo przyjeżdżać.
Cześć, tu Tomek. Po sygnale zostaw wiadomość.
No niestety nie odbiera, pewnie jest mocno zajęty, widząc, że do niego dzwonię. No dobra, no. Co się odwlecze, to nie uciecze, jak mówią, nie? Także złapiemy się, wyjaśnijmy tą kwestię, no bo słuchajcie, no tak jest w życiu, że pewne sprawy niewyjaśnione po prostu trzeba wyjaśniać, nie? Nie można się tak mijać, patrzeć krzywo na siebie. Wyjaśnimy to normalnie tam.
W jakiś dobry sposób dla nas dwóch, żeby każda strona była zadowolona za to, co mówi. No bo jeżeli ktoś wychodzi przed szereg, no to wiadomo, że coś ma do powiedzenia. Dobra. Jak dojdzie do spotkania, to po prostu zobaczymy, co się wydarzy. Na tyle. Lecę dalej. <clears throat> Słuchajcie, znowu jadę do Tomeczka, któryś raz z kolei. <clears throat> No co wam mogę powiedzieć? No jadę, no mam nadzieję, że teraz go złapię tam. To na tyle. No mamy Tomeczka, jest spotkanie. Także zaraz będzie wszystko rozstrzygnięte. Co jest, Tomeczku? No ale co jest, pogadać chcesz?
Jechać, tak?
Ale pogadać chcesz?
A ja nie chcę rozmawiać.
A nie chcesz już rozmawiać? No to co, to aby może jakieś przeprosiny w takim bądź razie by się należały.
Ja zaraz się.
A to z jakiej racji?
Odjedź samochodem. Proszę odjechać.
Ty, ja już tu przyjeżdżam któryś raz z kolei do ciebie. Któryś raz z kolei, Tomek. Bo pokażę twoją twarz w internecie. Chcesz rozmawiać normalnie, czy chcesz to inaczej załatwiać? Co? Jeszcze raz.
Proszę, proszę, proszę pokazać moją twarz w internecie. Pod Bogiem.
Chcesz twarz w internecie? Prosisz o to? Wyrażasz zgodę? No to proszę bardzo.
Nie wyrażam zgody na pokazanie.
A, nie wyrażasz zgody. No to mówisz pokaż, a teraz nie wyrażasz zgody? No jak się zachowujesz? Dzwonisz do mnie i co ty ode mnie oczekujesz?
Odjedź samochodem.
Słucham?
Odjedź samochodem.
Odjadę z samochodem, no jak się boisz, Tomeczku, wyjść z samochodu, krzyczałeś mi słuchawkę do mojej rodziny, czepiałeś się wszystkiego. Odjadę, no jak tak się zachowujesz, to odjadę, rozumiesz, o co chodzi? Ale tak się człowieku nie robi. Nie znamy się, a ty się zachowujesz, jakbyś nie wiadomo kim był. Nie chciałem ci, chłopie, koło dupy robić, myślałem, że jesteś facetem, załatwimy to normalnie po męsku. Takich rzeczy się, chłopie, nie robi, ja też jestem poważnym człowiekiem. Nie, że mi dzieciaka pobili, a ty będziesz jakieś widzimisię swoje robił. <clears throat> Tomeczek się boi wyjść z samochodu, no ja się mu nie dziwię, rodzic zdenerwowany może zrobić wszystko, no ale no nie, no słuchajcie, no co ja mam zrobić, no.
Proszę odjechać z posesji.
A chciałeś porozmawiać?
Proszę odjechać z posesji.
Są równe szanse. Mogę albo wyłączyć kamerę i możemy porozmawiać po męsku jak chcesz, albo możemy teraz to wyjaśnić przed kamerą, bo widzowie czekają na wyjaśnienia, słuchaj.
Ale ja nie będę dyskutował o niczym. Jeżeli ma być coś tego, to słuchaj, jestem po trzech zawałach. Jeżeli mi się coś stanie, a czuję już, że
Tomeczku, tak się nie robi.
Już, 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 już Tomeczku, wyjeżdżam spokojnie, bo jeszcze mi samochód rozwalisz. Ja już wyjeżdżam. Cofam samochodem, już wyjeżdżam.
Proszę odjechać.
Już wyjeżdżam. Tak się nie robi. Tomeczek się zdenerwował. Nie chcę robić mu problemów, wyjeżdżam. Sprawa jest wyjaśniona. No tyle, pozdrawiam. No dobra, słuchajcie. Chciałem podsumować teraz te całe zajście, które tam miało miejsce. Nie wiem jak mam podsumować. Odpalam kamerę, chciałbym to jakoś podsumować. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, co mam powiedzieć. <clears throat> Słuchajcie. <clears throat> Prostymi słowami. Nawet nie wiem, co o tym myśleć. Nie ukrywam, że troszeczkę inaczej się spodziewałem. Ja nie chcę wpuszczać żadnej agresji do internetu. Nie chcę nikomu robić problemów, ale jeżeli ten Tomeczek, ja już mówię Tomeczek, to już tak wiecie, jest tak z przekory, nie? Bo tak jakby troszeczkę prześmiewczo, ponieważ no to od niego miałem ten telefon z groźbami do mnie w moją stronę i cwaniakowanie w kilku w słuchawkę. Ja jako rodzic troszeczkę się zagotowałem, powiedziałem sobie na pewno, że się spotkamy, że się zejdziemy i nie chciałem na to czekać, wolałem sobie tam jakoś go nawet nie przyfilować, tylko po prostu wiedziałem, gdzie ma siedzibę, no bo tam się jednak spotkaliśmy pierwszy raz, to wiedziałem, że go tam zostanę. Pojechałem tam chyba 3 razy, bo telefonów nie odbierał. No i słuchajcie, no wiecie co, bo to tak troszeczkę głupio wyszło. Jeżeli ktoś mi dzwoni przez słuchawkę i jedzie na mnie naprawdę takim slangiem konkretnym z przeklinaniem i w tle słychać parę osób, to ja sobie uświadomiłem, że tam jest konkretny zawodnik po drugiej stronie. No nie wiedziałem, że jak pojadę i się spotkamy twarzą w twarz i to nagle jakiś się okaże, że Tomeczek zawał może dostać zaraz, także o czym to świadczy? No o tym to świadczy, że ludzie mają nieraz, po prostu biorą kogoś na huki i myślą, że ktoś się przestraszy. No wiecie jak to jest. Kto bardziej krzyknie, ta druga osoba się wystraszy. No nie zawsze to tak działa. No przykro mi, że tu się nie trafił zawodnik taki jak ja myślałem, że się trafi, bo ja nie lubię pojechać do kogoś słabego, nie? To nie jest w moim stylu na pewno, nie tego oczekiwałem. Jadąc tam oczekiwałem grubszej sprawy, oczekiwałem no, wyjaśnienia tej sytuacji po męsku. Wiem, że to głupio brzmi, ale tu chodzi w grę moja rodzina. Kamera nie miała być odpalania, zresztą Stoweczek miał to, tak go potraktowałem Jak on tak jakby, tak jak on mi przez słuchawkę nawijał, nie? Ja mu dałem szansę, on by mógł puścić te nagranie, on by mógł się wypowiedzieć, ale on po prostu przeliczył swoje możliwości i dlatego to tak głupio wszystko wyszło. Także może lepiej nie hejtujmy go, chciał może dobrze, a wyszło źle, no nie wiem, naprawdę nie wiem, to nie o to chodzi, żeby każdy się w klapy złapał i się byśmy poszturali. Po prostu wiecie, no jeżeli ktoś wam dzwoni i grozi, ja kiedyś tam swojego czasu miałem takie sytuacje i też to rozstrzygiwałem, że ktoś mi tam dzwonił i groził i też jechałem to wszystko wyjaśniać. No i też ta druga strona odpuściła, jak przyszło co do starcia takiego prywatnego, także nie wiem, nie mam do tego komentarzu. Nie tak sobie wyobrażałem. Myślałem, że jeżeli jest mocny w buzi, to będzie też gigantem na żywo, nie? Okazało się, że tym gigantem nie było. Ja też nie lubię z takiego czegoś się cieszyć, że po drugiej stronie stał po prostu ktoś, kto w ogóle nie podjął żadnej inicjatywy. No, nie wiem, sami musicie to ocenić. Ja nie wiem nawet. Nie, ciężko mi się wypowiedzieć. Nie tego się spodziewałem, ale sprawa jest wyjaśniona. Tomeczek już nie będzie dzwonił i nie będzie mi wygrażał, co ja mam zrobić. Ja lecę po sprawiedliwość dla mojego syna. No i wszystko w temacie. No i będę wam monitorował. Po prostu to w ogóle nie dotyczyło tak jakby sprawy. Tomeczek był odgałęźnikiem, bo znał sensejka i chciał załatwić to szybkim krzykiem w telefon. O, bardziej to tak bym mógł ująć, nie? No tu się nie udało, ja dalej idę po sprawiedliwość i nie jest w stanie nikt mnie zatrzymać. O, może to tak bym wolał bardziej ubrać w słowa, bo to był odgałęźnik, to była gdzieś jakaś noga, gdzieś może sensei zadzwonił do niego, bo się znają, może ten się wychylił do senseja, że to załatwi i na huki chciał mnie wziąć, a huki się nie udały. No to dobra, lecimy dalej. Jest czysta teraz droga i lecimy po sprawiedliwość dla mojego syna i zobaczymy, jak to będzie. No po drodze zawsze ktoś będzie chciał przyhamować jakiś rozwój wydarzeń z policją. No to jest po prostu życie, nie? Wiadomo, nie? To na tyle, pozdrawiam, będę Was o wszystkich postępach informował. Pamiętajcie, nie ma przyzwolenia na kopanie małych dzieci. Pozdrawiam.